Wigilia to czas, kiedy dzielimy się z innymi tym, co mamy najlepszego. Po raz czwarty burmistrz Pruszcza Gdańskiego wspólnie z restauratorami zorganizowali Wigilię dla potrzebujących.
To nasz taki sumienny podarunek dla tych, którzy coś tam im w życiu zabrakło. Oni tu przyszli po to, żeby tak jak co roku zjeść ten ciepły posiłek i jednocześnie przybliżyć się do tego społeczeństwa, które coś tam więcej ma, oni może tego nie mają, ale uczestniczą w tych świętach Bożego Narodzenia poprzez ten, tą wspólną wigilię, ten wspólny stół, na którym nie może zabraknąć jadła ani picia.
Uroczysta Wigilia cieszyła się sporym uznaniem.
Jak co roku przygotowujemy dania typowo postne, wigilijne. Staramy się pomóc ludziom, którzy, którzy potrzebują troszkę tej pomocy, trochę tego ciepła.
Kolejna edycja Wigilii pokazała, że warto organizować podobne inicjatywy. Mieszkańcy nie szczędzili słów wdzięczności. Wszyscy życzyli sobie wesołych świąt. Polecamy również zobaczyć zeszłoroczna Wigilia dla potrzebujących w Pruszczu Gdańskim oraz Sonda świąteczna w Pruszczu oraz Sonda świąteczna w Pruszczu. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka polnocna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.